W otwierającej scenie pojawia się przedsiębiorca pogrzebowy, Elliota Dekona, który jest właścicielem domu pogrzebowego. W ramach swojej codziennej rutyny przygotowuje zwłoki do pogrzebu, rozmawiając z nimi cicho. Obecnie przygotowuje ciało starszego nauczyciela gry na pianinie. Następnie widzimy nauczycielkę z gimnazjum, Anny Taylor, która odbywa stosunek ze swoim chłopakiem, Paulem. Pomimo romantycznej scenerii, wydaje się, że wcale jej się to nie podoba. Później, podczas brania prysznica, Paul pyta o sprawę, ale ona upiera się, że nic jej nie jest, choć jej wyraz twarzy mówi coś przeciwnego. Następnie Anna udaje się do pracy, gdzie znajduje dwójkę dużych dzieci znęcających się nad jej małym uczniem, Jackiem. Udziela im reprymendy i natychmiast ich odpędza. Po pracy Anna wychodzi ze szkoły, gdy na korytarzu zaczynają migotać światła. Przerażona, gorączkowo biegnie w kierunku wyjścia, ale drzwi są zamknięte. Pośród tej intensywnej chwili pojawia się Jack i w niewytłumaczalny sposób otwiera drzwi bez żadnego problemu. Tego wieczoru Anna uczestniczy w pogrzebie swojego byłego nauczyciela gry na pianinie u Elliota. Gdy zbliża się do martwego ciała, widzi, że porusza ustami, co na chwilę ją zaskakuje. Ale po ponownym spojrzeniu stwierdza, że to normalne i zdaje sobie sprawę, że musiała to być jej wyobraźnia. Później tego wieczoru Anna spotyka się z Paulem na kolacji w eleganckiej restauracji. Podczas tego spotkania mówi jej o swoim awansie do centrali firmy, więc musi przenieść się do Chicago. Następnie wyciąga z kieszeni pierścionek, zamierzając się jej oświadczyć i zabrać ją ze sobą. Ale zanim to zrobi, Anna zaczyna się kłócić, ponieważ myśli, że zamierza z nią zerwać. Paul próbuje wyjaśnić prawdę, ale ona odchodzi, nie słuchając go. Odjeżdża w stanie niepokoju, a wśród ulewnego deszczu kończy się wypadkiem drogowym. W następnej scenie widzimy Annę na stole do balsamowania w domu pogrzebowym z bladą twarzą i raną na czole. Wkrótce potem wchodzi Elliot i zaczyna ją przygotowywać. Kiedy zaczyna ją rozbierać, Anna otwiera oczy i pyta, gdzie jest. Elliot z zaskakującym spokojem odpowiada, że jest w domu pogrzebowym i że nie żyje. Dalej przypomina jej, że zderzyła się z ciężarówką załadowaną metalowymi rurami, co spowodowało jej śmierć 8 godzin temu. Zdezorientowana i przerażona Anna nadal nie wierzy, że nie żyje, pomimo zapewnień przedsiębiorcy pogrzebowego, że jest tylko w trakcie przejścia do zaświatów. Tymczasem Paul budzi się w swoim domu i wielokrotnie próbuje skontaktować się z dziewczyną. Jednak rzeczy Anny są teraz z Elliotem, który lekceważy wezwanie i umieszcza je w szafie do przechowywania wraz z rzeczami innych zwłok. Nie mogąc jej nigdzie znaleźć, Paul udaje się do domu jej matki, aby zapytać o jej miejsce pobytu. Ku jego zaskoczeniu, mama wyjawia mu tragiczny wypadek, który doprowadził do jej śmierci. Ponadto obwinia go za to, że pozwolił jej prowadzić w tak złą pogodę. Po powrocie do domu pogrzebowego Elliot zszywa rany Anny, a ona jest zakłopotana, że nie czuje bólu. Pyta o to, ale on ją ignoruje i wstrzykuje jej fikcyjny lek o nazwie bromek hydrouniem, który, jak twierdzi, rozluźni jej mięśnie. Chwilę później matka Anny, poruszająca się na wózku inwalidzkim, przybywa do domu pogrzebowego, aby się z nią zobaczyć.
Zapłakanym głosem rozmawia z ciałem Anny, pytając, kto się nią teraz zaopiekuje. Przed odejściem prosi Elliota, by zmienił kolor jej włosów na naturalny, brązowy. Później Anna budzi się i znajduje się sama w pokoju. Zbiera w sobie dość siły i siada w pozycji pionowej. Następnie podchodzi do telefonu stacjonarnego, ale ten nie działa. Właśnie wtedy Paul pojawia się w domu pogrzebowym i prosi Elliota, aby pozwolił mu zobaczyć się z dziewczyną. Pomimo jego desperacji, dyrektor zakładu pogrzebowego nie wpuszcza go, ponieważ nie ma z nią żadnych prawnych powiązań. Słysząc głos Paula, Anna krzyczy i wali w drzwi, ale jej wysiłki pozostają niezauważone. Paul udaje się na posterunek policji, aby spotkać się ze swoim przyjacielem, Tomem, w nadziei, że może on coś zrobić, aby wpuścić go do domu pogrzebowego. Jednak inny policjant informuje go, że Tom poszedł na patrol i wkrótce wróci. Do tego czasu Paul wchodzi na policyjny parking i siedzi wewnątrz wraku samochodu Anny. W tym czasie ma wizję swojej dziewczyny, którą nagle przerywa ręka Toma. Paul błaga go, aby zrobił coś, aby ułatwić mu wejście do Anny, ale ten jest bezradny w tym względzie. Z drugiej strony Anna błąka się po pokoju i znajduje kolejne zwłoki leżące na stole. Nie chcąc skończyć z takim losem, chwyta nożyczki i czeka na Elliota. Gdy tylko wchodzi, grozi, że go zabije, ale ten wygląda na niezrażonego. Twierdzi, że nie jest w stanie go skrzywdzić, ponieważ już nie żyje. Anna kłóci się, pytając, jak jest w stanie z nim rozmawiać, skoro nie żyje. W tym momencie Elliot ujawnia, że jest w stanie z nim rozmawiać, ponieważ ma dar, zdolność komunikowania się ze zmarłymi. Sugeruje jej, by dała sobie spokój z życiem, ponieważ jej pogrzeb odbędzie się za 3 dni, po czym zostanie złożona do trumny i pochowana na zawsze. W następnej scenie Elliot przygotowuje ciało starej kobiety do pogrzebu, kiedy dołącza do niego Jack, który wydaje się wiedzieć o śmierci Anny. Chłopak pyta o jej nauczycielkę, na co Elliot odpowiada, że jej pogrzeb jest w piątek i prosi go, aby na razie wyszedł. Następnego ranka Paul słyszy szepczący głos Anny, a także doświadcza wizji, w których bierze prysznic. Jednak wkrótce wyrywa się ze snu, zdając sobie sprawę, że to był tylko sen. Tymczasem Elliot wraca do Anny z sukienką, którą będzie miała na sobie podczas pogrzebu. Podczas gdy on jest rozproszony, ona dyskretnie kradnie pęk kluczy z jego kieszeni. Później, gdy Elliot wyrusza, by odebrać kolejne martwe ciało ze szpitala, Anna pośpiesznie używa skradzionych kluczy i próbuje odblokować drzwi. Elliot zatrzymuje się na stacji benzynowej, aby uzupełnić paliwo i wtedy zdaje sobie sprawę, że zapomniał kluczy. Pędzi więc z powrotem do domu pogrzebowego. W międzyczasie Annie udaje się odblokować drzwi i błąka się po domu. Wkrótce natrafia na pokój z telefonem. Szybko wybiera numer Paula i zaczyna się modlić, aby go odebrał. Po długim dzwonku odbiera połączenie, ale szybko się rozłącza, myśląc, że to kolejna halucynacja. Właśnie wtedy Elliot znajduje ją i pozwala jej zobaczyć w lustrze swoje zwłoki. To ostatecznie przekonuje ją, że rzeczywiście umarła. W tym samym czasie Jack, który stoi tuż przed domem, zauważa Annę, pozostawiając go w szoku. Dodatkowo dochodzi do kolejnego podejrzanego zdarzenia, Anna wzdycha przed lustrem, powodując, że jej oddech zaparowuje.
Jednak Elliot sprytnie wyciera go, zanim ona to zobaczy. Teraz, gdy jest przekonana o swojej śmierci, Anna przestaje opierać się przygotowaniu jej ciała przez Elliota i nie przywiązuje wagi do tego, co jej podaje. Następnego dnia Paul udaje się do szkoły Anny, aby odebrać jej rzeczy. Kiedy ma już wychodzić, wita go Jack, który mówi mu, że widział wczoraj Annę w domu pogrzebowym ubraną w czerwoną sukienkę. Paul nie wierzy mu i zapewnia, że dziewczyna nie żyje. Ale kiedy chłopak twierdzi, że nie kocha jej wystarczająco, Paul staje się tak zły, że policzkuje go przy wszystkich. W domu pogrzebowym policjant przybywa, aby zobaczyć martwe ciało swojego brata, które jest trzymane w tym samym pokoju co Anna. Następnie prosi Elliota, aby zostawił go samego z bratem na kilka minut. Gdy dyrektor zakładu pogrzebowego wychodzi, prawdziwy zamiar funkcjonariusza staje się oczywisty, gdy zbliża się do nagiego ciała Anny. Ale właśnie wtedy, gdy jest na skraju dotknięcia jej, Elliot wchodzi i prosi go, aby wyszedł. Następnie Jack wraca do domu pogrzebowego i zwierza się Elliotowi z tego, co widział poprzedniego dnia. W odpowiedzi Elliot spokojnie odpowiada, że oboje mają tę samą zdolność komunikowania się ze zmarłymi. W drodze do domu Paul nagle przypomina sobie czerwoną sukienkę, którą Anna miała na sobie rano przed śmiercią. To budzi jego podejrzenia, że jego dziewczyna może nadal żyć. Pędzi do domu pogrzebowego, domagając się jej zobaczenia, ale Elliot odmawia. Tym razem Paul ignoruje go i włamuje się, wołając Annę. Kontynuuje poszukiwania, dopóki dyrektor zakładu pogrzebowego nie zagrozi wezwaniem policji. Paul udaje się na komisariat i mówi Tomowi, że jego dziewczyna wciąż żyje. Spekuluje, że Anna została uspokojona dużą dawką leków, co spowolniło bicie jej serca do najniższego punktu. Jednak jego przyjaciel nie wierzy mu, ponieważ nie ma żadnych dowodów na poparcie swojego twierdzenia. Później Elliot ubiera Annę w strój pogrzebowy, podczas gdy oboje prowadzą głęboką rozmowę. Wyznaje, że nigdy nie była zadowolona ze swojego życia i nie była w stanie pokochać Paula całym sercem. Jednak teraz żałuje wszystkiego. Następnie scena przenosi się do dnia pogrzebu, w którym Elliot umieszcza Annę w trumnie. Kiedy przygotowuje się do wstrzyknięcia jej kolejnej dawki narkotyków, ona prosi, aby zobaczyć siebie po raz ostatni. Następnie trzyma małe lusterko, a kiedy patrzy na siebie, zauważa swój oddech skraplający się na szkle. To uświadamia jej, że Elliot okłamywał ją przez cały czas i że jeszcze nie umarła. W stanie paniki próbuje walczyć, ale Elliot podaje jej narkotyki, pozbawiając ją przytomności. Później wszyscy zbierają się w sali pogrzebowej, aby oddać ostatni hołd Annie. Chwilę później pojawia się również Paul i wkłada pierścionek zaręczynowy na jej palec. W tym czasie jej usta i powieki lekko się poruszają, więc Elliot nerwowo decyduje się zamknąć trumnę. Po pochówku na cmentarzu zdruzgotany Paul zaczyna mocno pić. Następnie podchodzi do niego przedsiębiorca pogrzebowy, którego Paul obwinia za pochowanie Anny żywcem. W odpowiedzi Elliot twierdzi, że być może ma rację i każe mu samemu to sprawdzić. Rozwścieczony Paul reaguje agresywnie, ale zanim zdąży zaatakować, Elliot mówi mu, że nie zostało mu wiele czasu. Wyczuwając pilność sytuacji, Paul jedzie w kierunku cmentarza z pełną prędkością. Tymczasem Anna budzi się wewnątrz trumny i gorączkowo krzyczy o pomoc, gdy powoli kończy jej się tlen. Pomimo bycia pod wpływem alkoholu, Paul unika kilku pojazdów na autostradzie.
Następnie dociera na cmentarz i szybko wykopuje trumnę Anny, wyciągając ją na zewnątrz. W jakiś sposób udaje mu się ją ożywić, po czym ona wyznaje mu miłość. W tym samym czasie Paul słyszy dziwne dźwięki, a Anna wyjaśnia, że to dźwięk nożyczek Eliota tnących jego ubrania. W następnej sekundzie Paul znajduje się w domu pogrzebowym, a Eliot stoi nad nim, przygotowując jego ciało, tak jak zrobił to z Anną. Eliot wyjawia mu, że nigdy nie dotarł na cmentarz z powodu wypadku samochodowego, w którym zginął. Paul protestuje, że żyje, dopóki Eliot nie włoży trokara do balsamowania głęboko w jego tors. Subskrybuj po więcej takich filmów, włącz powiadomienia i zostaw polubienie, aby pomóc w rozwoju kanału.